Gdzie tam, Hansiu, ci uciekło? <laughs> A ty frajerze. Hansiu. Hansiu. Ci, ci, ci. Hansiu. Ci, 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 ci. No chodź, chodź, chodź. Chodź tu bliżej, chodź. <laughs> Co, przesadziłeś z zabawą. Nie wiem, nie wiesz, w którą stronę ci uciekła. Hansiu. Ci, ci, ci. Ci. Patrzcie. A? <laughs> Co, już nie chce się ruszać? O. <laughs> No, już, już koniec. Bateryjki siadły. <laughs> Dobry, Hansiu, dobry. <laughs> Hans, zauważyłeś, że prowadzisz monolog? No nie ma ochoty <laughs> na rozmowę. Koteł. Dobry, Hansiu, dobry, myszkę złapał. Dobry, Hansiu, tak, dobry, Hansiu, no. Dobry, Hansiu. A już ci nie przeszkadzam, leć. No dobra. Smacznego, Hansiu. Dobry koteł. Dobry koteł, tak, dobry koteł, no. Dobry koteł. Dobry koteł, tak. Myszki łapie panciowi, dobrze, dobrze. Ty też jesteś dobry koteł, ekologiczny. No dobra. Baw się, Hansiu. Zasłużyłeś. <laughs>